Dzień dobry kochani, witam Was. Dalej jeszcze jestem we Frankfurcie i dzisiaj przychodzę do Was z takim filmem wspominkowym. Robiłam sobie porządki tutaj na laptopie i wpadło mi w oczy <laughs> taki dokument, w którym zapisywałam sobie przeczytane książki w roku 2018. I uznałam, że to może być interesujące spojrzeć na ten siedmioletni już plik razem z Wami i <laughs> zobaczyć, co wtedy czytałam i czy w ogóle pamiętam te książki i jak też ten gust czytelniczy mi się przez te 7 lat zmienił albo się nie zmienił. Także jeżeli Was zainteresowałam, no to zapraszam do oglądania. Ja sobie tutaj będę zerkać na, mam laptopa, tutaj sobie będę zerkać na ekran. Proszę bardzo, zaczynamy. Książki przeczytane w 2018, styczeń. Czerwona zaraza, Dariusz Kaliński. To było, zdaje się, o tym, jak nas Armia Czerwona wyzwalała, zdaje się. Mgliście pamiętam tą książkę, ale z tego, co mi się kojarzy, to nie była taka zła. Książka kolejna. Marylin, ostatnie seanse, Michel Schneider. To było z kolei o Marylin Monroe i wspomnienia sesji terapeutycznych, jakie miała ze swoim psychoterapeutą. Ale jakoś nie zapadła mi zbytnio ta książka w pamięć, szczerze mówiąc. Stulatek, który wyskoczył przez okno i zniknął, Jonas Jonasson. <laughs> To jest świetna książka, zawsze. Czytałam ją dwa razy, zawsze się, znaczy zawsze, <laughs> za każdym razem dobrze się bawiłam. To jest super na poprawę humoru. Kuzynki Andrzej Pilipiuk i Księżniczka Andrzej Pilipiuk. No to jest ta trylogia o kuzynkach Kruszewskich i księżniczce wampirzycy Monice Stepankowicz. Ja mówię na to trylogia, ponieważ jak już kiedyś mówiłam, udaję, że czwarta część się po prostu nie wydarzyła, czyli zaginiona. Dalej mamy Korona śniegu i krwi Elżbiety Cherezińskiej. Bardzo, bardzo dobra książka o Władysław Łokietek i tam jeszcze zdaje się Bolesław Wstydliwy, Święta Kinga i Państwo Polskie, te różne właśnie, no jak to u Elżbiety Cherezińskiej. Państwo Polskie, początki i władza i zagrania różne polityczne. Dobra, dalej mamy Enklawa Ove Logmansbo, czyli Remigiusz Mróz. Jezus, o czym to było? To jakiś kryminał, no jak Remigiusz Mróz, no to raczej tak. Chyba na Wyspach Owczych albo jakieś szetlandzkie. Tak. Nie pamiętam tej książki w ogóle. Więzień nieba, Carlos Ruiz Zafón. No to jest ta seria Cmentarz Zaginionych Książek, ale wiecie, że ja kompletnie nie pamiętam, o czym był Więzień Nieba. Kompletnie. Pochłaniacz Katarzyna Bonda. O, panią Katarzynę czytałam, proszę bardzo. Pochłaniacz to nie jest czasem jeden z tomów tej serii, w której jest ta profilerka Sasza. Sasza jakaś, nie wiem. Ale chyba przeczytałam tylko jeden albo dwa i jakoś kompletnie mnie nie urzekło to. No, Dziedziczki Andrzej Pilipiuk, czyli ta trzecia część z historii o kuzynkach i księżniczce. No jeszcze jest Michał Sędziwój, ukochany mój. I dalej mamy znowu panią Cherezińską, tym razem Harda i Królowa, czyli opowieść o siostrze Bolesława Chrobrego, która była królową Szwecji. Dobrze mówię? Szwecji. No ona tam zadziałała nieźle. Bardzo, bardzo fajne dwie książki. I to był to był styczeń. Teraz idziemy do lutego 2018. O matko, ekspozycja Mróz. Nie pamiętam kompletnie tej książki. Nie wiem, o czym to było. Motylek Puzyńska. To jest ta seria o Lipowie i chyba pierwszy tom. Chyba tak. Nie wiem, nie pamiętam. Przeczytałam chyba 4 albo 5 tomów z tego i niespecjalnie jakoś mnie to też nie wciągnęło. Gra Anioła Zafona, to znowu jest ten cmentarz zapomnianych książek. Magda, Pożegnanie z pokoleniem Poznański. To pamiętam, że to była bardzo zła książka.
Nie pamiętam dokładnie, o czym to było, ale pamiętam, że byłam bardzo rozczarowana tą książką. Nie wiem, nie pamiętam. Coś o wojnie było, zdaje się. Czy powstanie warszawskie? Nie wiem. Zbrodnia niedoskonała Bonda i Lach. No to jest chyba to takie kryminalne różne, ale chyba prawdziwe historie. Więcej czerwieni Puzyńska, no to jest dalej ta saga o Lipowie. Okularnik Bonda, no to znowu jest o tej Saszy, ale kompletnie nie wiem, co tam się działo w tych książkach, kompletnie. O matko jedyna, już widzę marzec, słuchajcie, to jest tak. Kasacja Mroza, znaczy książka pod tytułem Kasacja Remigiusza Mroza, no to jest Chyłka, tak? 31 Puzyńskiej, no to dalej Lipowo. Najgorszy człowiek na świecie Małgorzaty Halber. O, to była bardzo dobra książka. Małgorzata Halber to bardzo taki, bardzo intymne zwierzenia, no taka prywatność bardzo pokazana, jak walczyła z nałogiem alkoholizmu, z chorobą alkoholową, no i tą książkę pamiętam do dziś, no poruszająca. Dalej mamy jeszcze trzy Remigiusza Mroza, czyli Behawiorysta, Zaginięcie, Rewizja. Behawiorysta to nie pamiętam kompletnie tej książki, to zdaje się jest jakaś jednotomówka. Zaginięcie nie pamiętam kompletnie i rewizja to chyba jest też Chyłka, ale nie wiem. Może. Dobra, co tam dalej mamy? Aha. Co, w kwietniu nic nie przeczytałam. O, ciekawe. W maju jedną książkę rewizja, czyli... A nie, to już było w maju rewizja, przepraszam. Czerwiec teraz mamy. Czerwiec 2018. Immunitet Mroza. No to chyba Chyłka jest dalej. Z jednym wyjątkiem Puzyńska, Utopce i Łaskun. I tutaj chyba zakończyłam przygodę z sagą o Lipowie na tomie pod tytułem Łaskun. Ale dobrze się to czytało. Ja zastanawiam się, czy nie wrócić, bo to całkiem takie spoko było. Nie wiem. No, to było całkiem takie w porządku. Wrzesień już mamy. A to co ja? Lipiec, sierpień nic? Lipiec, sierpień nic. No nic. No dobra, no to dobra, lipiec, no to teraz wrzesień. O Maryjo, tatuażysta z Auschwitz, no to była masakra.
Nie chce mi się już naprawdę nawet wspominać tej książki. To jest po prostu zła książka, obrażająca pamięć ofiar obozów koncentracyjnych i nie polecam. Na skraju załamania. Aha, bo tutaj jeszcze tak, wcześniej pisałam na tej liście autorów, a tu już od września mi się odechciało, nie wiem dlaczego, więc teraz będę nie mówić autorów. <laughs> Teraz nie będę mówić, kto jest autorem książki. Na skraju załamania to jest chyba ta Paris. O czym to było? A to nie było o tym, jak kobieta zauważa, że coś się z nią dziwnego dzieje, że jakieś jakby rozum postradała, jakieś, nie pamiętam. I tam się potem okazuje, że dobra, no nie będę mówić, jak ktoś nie czytał, ale pamiętam tą książkę, kurczę. A chociaż jak, no jakaś, umówmy się, no z jakichś wysokich lotów literatura to nie jest. Za to Kobieta w czasach katedr, i to pamiętam, Régine Perrault, to jest genialna książka o średniowieczu i kobietach w średniowieczu. No i to już jest naprawdę kawałek porządnej literatury. Pamiętam, mam tą książkę, jest bardzo, bardzo dobra. O Maryjo, spowiedź Ewy Braun, to jest z tych serii, ten spowiedź Hitlera, spowiedź Stalina, ja czytałam takie rzeczy. To jest oczywiście jakaś taka taka zbeletryzowana, niby, że Ewa Braun mówi oczywiście bzdura. Niewiele ma to raczej wspólnego z faktami. Zanim pozwolę ci wejść. Jezus, nie pamiętam tej książki kompletnie. Zanim pozwolę ci wejść? Nie wiem o czym, nie wiem kompletnie, o czym to było. Nie wiem. Potem mamy 1945 Wojna i pokój, no to jest Magdaleny Grzebałkowskiej, to jest bardzo dobra książka, genialna. I Sześć grobów do Monachium to jest, zdaje się, Puzo, ale to jest jakaś taka bardzo słaba jego książka. Ja pamiętam ją. Miałam wrażenie, że to jest taki jakby Jak to się nazywa, jak pisarz robi, szkic dopiero książki, którą ma się zamiar napisać. No to było takie krótkie, takie w ogóle nierozbudowane. Nie podobała mi się ta książka, pamiętam, bardzo mnie rozczarowała. Mitologia nordycka, no to jest Gaiman i to było bardzo fajne. To mi się podobało. Dziewczyna z pociągu, Boże, kto to napisał, nie pamiętam, ale psy wieszali strasznie na tej książce, o matko, a ona, no, wiecie co, no umówmy się, ona nie jest jakaś znowu super udana, ale nie jest znowu też taka straszna, no. Pewno, że ma tam jakieś te, ale ja wiem, taka jest, powiedziałabym, zupełnie przeciętna ta książka, no. Chemia śmierci to jest Simon Beckett, bardzo fajna książka, taki cykl. To jest z tym doktorem, zaraz. Ja nie przypomnę sobie teraz nazwiska. Ale to jest dobre. I tam druga część to jest zapisane w kościach chyba. Sprawa Niny Frank i Tylko martwi nie kłamią to jest dalej Katarzyna Bonda. Nina Frank, to sprawa Niny Frank to było jakieś morderstwo jakiejś słynnej aktorki, a Tylko martwi nie kłamią to nie mam kompletnie pojęcia, co to jest, o czym to było. Spowiedź Stalina, no to znowu jakaś po prostu bzdura na podobieństwo tej Ewy Braun. Morderstwa nad Shadow Creek, to było coś takie jakieś bardzo, bardzo, bardzo słaby jakiś taki kryminało, thriller, nawet nie pamiętam, Fielding to chyba napisała, nie pamiętam, ale kompletnie mi się nie podobało. Córki Wawelu, o to było super, to tak, Córki Wawelu to jest genialna książka, to jest Anny Brzezińskiej i to polecam, polecam. I Chłopiec w pasiastej piżamie, nie pamiętam, kto to napisał. No, nie będę się wypowiadać. Generalnie jestem przeciwna takim książkom. To jest takie jechanie na emocjach, a z faktami to nie ma nic specjalnie wspólnego, chyba tylko tyle, że nazwy jakieś i miejsca może. No. Dobra. W listopadzie już jesteśmy. Barwa ciszy.
Barwa ciszy. To chyba jest książka, w której kobieta jedzie z córką na Alaskę odszukać swojego męża. No i tam ich te perypetie, jak przetrwać, bo to jeszcze jest zima, one same w jakiejś takiej ciężarówce, pamiętam coś. Jakieś takie słabe to było też. Christian F., czyli Życie mimo wszystko, no to to są dalsze losy Christian F., znanej z książki My dzieci z dworca Zoo. Książka, no w porządku. Jeżeli ktoś jest ciekawy, co się dalej działo z Christian, czy wyszła z nałogu, jak się potoczyły jej losy, to polecam. Ostatnia wola. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest za książka. Kompletnie. Ostatnia wola. Nic mi to nie mówi. Uwikłanie, to samo. Nic. Czy widzicie, jak się nie napisze autora, to jest masakra. Stowarzyszenie Miłośników Książek i Placka z kartoflanych obierek. Super! Jejku, jaka to jest piękna książka. Filmu nie widziałam, ale książka jest genialna. Świetne to jest. To jest aj. Marina to jest też Zafona, ale do mnie to zupełnie nie trafiło. To raczej jest jednak to jest jednak young adult, uważam i no ja nie mój czas, nie, za późno już przeczytałam tę książkę. I Wilczyca. Wilczyca. Oj, to chyba taki reportaż jakiś był właśnie o wilkach, ale też nie bardzo pamiętam. No i to by było tyle. To był rok, czyli w grudniu znowu nie przeczytałam żadnej książki. 52 książki przeczytałam, widzę, w roku 2018. Matko, ale mam nauczkę, żeby pisać jednak, jak pisze się takie listy, takie właśnie, co się przeczytało w danym miesiącu, to musi być autor. Jednak faktycznie zmienił mi się gust czytelniczy. No, Ale może trzeba było przez to przejść, żeby być teraz w tym miejscu, w którym jestem. Teraz bardziej wiem właśnie, co wybierać. No inne wybieram książki zdecydowanie. Ale te Córki Wawelu pamiętam, że były super. I co tam jeszcze było fajnego? I 1945, Wojna i pokój, to też było bardzo dobre. Tak. No i pani Cherezińska, tak. No i to mi zostało. I Stulatek, który wyskoczył przez okno i zniknął. <laughs> Dobra, słuchajcie, no to był rok 2018. Znalazłam jeszcze 2019, 2020. Jeśli Was taki film interesuje, <laughs> to dajcie znać i jeżeli będziecie chcieli, to jeszcze sobie przeanalizujemy kolejne lata. A dzisiaj się z Wami żegnam i dziękuję bardzo za oglądanie. No i słuchajcie, jeszcze nie powiedziałam, że stuknął rok kanału w styczniu, zupełnie niezauważenie, niepostrzeżenie. Minął rok, od kiedy już prowadzę kanał. I słuchajcie, ja mam ponad 500 subskrybentów. Kiedy to się stało? Ale wy jesteście kochani, Boże, takie miłe komentarze mi piszecie. I ponad 500 osób chce oglądać to, co ja tutaj gadam. <laughs> Ale to jest miłe. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. I co? No, z braku lepszych filmów nie mogę Wam pokazywać książek. Nie kupuję, nie kupuję, nie kupuję książek. No to taki filmik wspominkowo, wspominkowo, wspominkowy. Dobra, ale jak zwykle już głupoty gadam na koniec. Nie przedłużam i życzę Wam miłego dnia. Poczytajcie sobie coś i dajcie znać, czy ten film jest ok, czy sobie dać spokój z takimi powrotami do przeszłości. Pa, pa, pa.